Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty przechodzi do historii. W Kolejach Dolnośląskich był to bardzo intensywny czas. Dlatego dziś zapraszamy Was na wyjątkowy odcinek, w którym pokażemy Wam w skrócie, co wydarzyło się w spółce właśnie w tym roku. Oto skrót najważniejszych wydarzeń w K D z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Ten rok w K D rozpoczął się najwyższym w historii wynikiem. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku do pociągów K D wsiadło ponad dziewiętnaście milionów pasażerów. Pierwszy miesiąc nowego roku również okazał się rekordem. Z usług K D skorzystało blisko dwa miliony pasażerów. Wynik ten został pobity w maju, a następnie w czerwcu, liczbą ponad dwóch milionów podróżnych K D w ciągu jednego miesiąca. Natomiast w lipcu okazało się, że mamy kolejny rekord. Tylko w pierwszym półroczu tego roku pojazdy K D przewiozły grubo ponad jedenaście milionów pasażerów, czyli o prawie dwa miliony więcej niż analogicznie w roku ubiegłym. Co oprócz rekordów? W marcu biało-żółte pociągi po raz kolejny wyjechały poza mapę regionu, a dokładniej do Zielonej Góry. Do miasta Bachusa z K D można pojechać ze stolicy Dolnego Śląska dwiema trasami. Nadodrzanką, czyli przez Wołów i Nową Sól, albo przez Lubin i Legnicę. Miasta Zagłębia Miedziowego po dekadach ponownie uzyskały połączenie regionalnego przewoźnika z Lubuskiem. Od grudnia natomiast Koleje Dolnośląskie są jedynym regionalnym operatorem realizującym wszystkie bezpośrednie przejazdy z Wrocławia do Zielonej Góry. Daleko poza region, bo nad morze, do Międzyzdrojów i Świnoujścia, pociągi K D kursowały przez wszystkie wakacyjne weekendy. Był to drugi i drugi zakończony sukcesem sezon tego projektu pod nazwą K D Premium Nadmorski. Końcem kwietnia na Dolny Śląsk dotarł ostatni z zamówionych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku dwudziesty piąty biało-żółty Elf dwa z bydgoskiej Pesy. Końcem sierpnia podpisano z Pesą kolejną umowę na dostawę następnych dziesięciu Elfów dwa z opcją na kolejnych dziesięć. Te mają dotrzeć na Dolny Śląsk w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. A dzięki osiągniętemu porozumieniu od pierwszego sierpnia po Wrocławiu można podróżować pociągami Kolei Dolnośląskich i Polregio na podstawie biletów M P K. Urban Card powróciła po trzyletniej przerwie, póki co na rok.
Wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zapisał się na kartach historii K D jako najtrudniejszy miesiąc. Powódź, która nawiedziła między innymi Dolny Śląsk, była dramatyczną lekcją między innymi dla regionalnego przewoźnika. Choć wstrzymany ruch pociągów na zagrożonych trasach sukcesywnie wracał do normy, skutki wielkiej wody na obszarach najbardziej dotkniętych jeszcze długo będą odczuwalne. W październiku świętowaliśmy piętnastolecie linii do Trzebnicy, od której wszystko się zaczęło. Linia trzysta dwadzieścia sześć to prawdziwy precedens. Przejęta kilkanaście lat temu przez samorządowców od Skarbu Państwa dała impuls do stworzenia Kolei Dolnośląskich i rozpoczęcia jedynego na taką skalę w Polsce procesu przywracania do ruchu linii kolejowych. Końcem listopada pociąg Kolei Dolnośląskich pokonał stumilionowy kilometr w historii spółki. Uwierzycie, że to prawie dwa i pół tysiąca okrążeń Ziemi? A na koniec dodamy tylko, że od kwietnia hol legnickiego dworca zdobi miniatura tego właśnie gmachu zbudowana z czterdziestu pięciu tysięcy klocków Lego. A teraz uchylimy Wam rąbka tajemnicy z produkcji odjazdu, który zawsze staramy się Wam dowieść w jak najlepszej jakości. Otóż nie zawsze nagrania idą tak gładko, jakbyśmy sobie tego życzyli. A podpiąłeś kabelek? Dobra. Gotowa. Słyszysz? Widzisz, że mnie słyszysz? Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie z Kudowy Zdroju. Wjeżdżamy na peron pierwszy, stamtąd kierujemy się na peron trzeci. Pokazałam trzeci? <laughs> Trzeci. Cześć! Całkiem niedawno na kanale Kolei Dolnośląskich. Cześć! Całkiem... Tak. A na zakończenie podaję przepis na udany weekend. Dziś postaram się Wam o nim opowiedzieć nieco więcej. Zapraszam. Wszystko poszło świetnie, oprócz tego, że mam grzywkę po prostu wszędzie. Jeżeli oglądacie Odjazd, jesteście jego fanami, zostawcie pod filmem lajka, subskrypcję jeszcze raz. Jeżeli jesteście fanami Odjazdu, lubicie oglądać filmy, które... które... <laughs> No kiedy przyjedzie? Tak, przyznaję się szczerze, tak to czasem wygląda, ale uprzedzając pytania, my naprawdę lubimy swoją pracę. A teraz przejdźmy do roku dwa tysiące dwudziestego piątego, bo przed nami dwanaście miesięcy szans, możliwości i perspektyw. Wszystko wskazuje na to, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok rozpoczniemy świętowaniem rekordowej liczby podróżnych, którzy wybrali biało-żółte pociągi. Dziękujemy! A jak wieści nowy rozkład jazdy, nowy rok upłynie także pod znakiem rekordowej ilości pociągów w historii spółki. Pojazdy K D pokonają łącznie piętnaście milionów kilometrów.
W planach są kursy nad morze, powrót pociągów między innymi do Karpacza i zakup taboru spalinowego. Czy te wspomniane i kilka innych planów uda się zrealizować w nadchodzącym roku? Trzymajcie kciuki i oglądajcie kolejne odcinki Odjazdu, żeby być na bieżąco. Jeśli chodzi zaś o noworoczne postanowienia, mogę Wam podpowiedzieć jedno. Więcej podróży pociągami, na przykład z Kolejami Dolnośląskimi. Do zobaczenia!